Cześć, jestem Patryk, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj rozpakujemy sobie kartę od MSI, a mianowicie jest to GeForce GTX 760. Karta posiada 2 GB pamięci DDR5, port PCI Express 3.0 i obsługuje Direct 11. Jest to wersja OC. Na karcie zostały zainstalowane kondensatory, które mają przedłużać żywotność karty. Wyżej możemy zauważyć oprogramowanie dołączone do karty, które pozwoli nam naszą kartę jeszcze bardziej podkręcić. Przyjrzyjmy się teraz samej karcie. Jest to konstrukcja referencyjna posiadająca 60 mm turbinę, której konstrukcja polega na tym, wciągamy świeże powietrze i wydmuchujemy z tyłu karty poza obudowę, czyli żadne ciepłe powietrze nie zostaje w środku naszej jednostki. Z tyłu mamy dwa wejścia DVI, HDMI oraz DisplayPort. Z tyłu nie mamy żadnego backplate'u, możemy jedynie zobaczyć kości pamięci, dwa razy porty SLI. Do tego możemy zauważyć, że karta została przedłużona, a mianowicie jej długość to 24 cm, a konstrukcja bez przedłużenia to 17 cm. Na górnym panelu możemy zobaczyć logo MSI oraz podłączenie dwóch wtyczek sześciopinowych. I myślę, że to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć!